Jesteśmy po meczu w Elblągu. Naszym gościem jest trener Daniel Madej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Wygraliśmy cztery do trzech z Olimpią dwa Elbląg. Jak możemy podsumować ten start w forBET czwartej lidze?
No dobrze, bo wygraliśmy mecz, tak? Było trochę nerwówki, bo prowadzimy dwa zero, mecz mamy ułożony, trzydziesta druga minuta. Błąd Kacpra Włodarczyka, brak koncentracji w wyprowadzeniu piłki, tracimy bramkę na dwa jeden, dodajemy skrzydła gospodarzom i robi się nerwówka końcu, końców, końcówki pierwszej połowy. Druga połowa zaczyna się bardzo dobrze, strzelamy na trzy jeden, na cztery jeden, mamy mecz ułożony. Powinniśmy kontrolować ten mecz, a co się okazuje, znów brak koncentracji w wyprowadzeniu. Dwa fatalne błędy z naszej strony przy, i dostajemy bramki na cztery dwa, cztery trzy. Gospodarze postawili wszystko na jedną szalę, tak, podeszli bardzo wysoko. My tej piłki nie umieliśmy przetrzymać, ale koniec końców wygraliśmy ten mecz, z czego bardzo się cieszę. Jest to mój oficjalny mecz, pierwszy oficjalny mecz w, w seniorach, w lidze, także jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Wymuszona zmiana Radka Galasa, wszedł Kota Imamoto. Również mieliśmy możliwość zobaczyć kolejnego debiutanta, jakim jest Rafał Kruczkowski, który także dołożył jedną z bramek. Co możemy powiedzieć na temat ich postawy, tych nowych zawodników?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Rafa bardzo dobrze się zaprezentował, strzelił bramkę, bramkę, był aktywnym zawodnikiem w ofensywie, w defensywie, bardzo dużo biegał, także całe zawody na plus. Jeżeli chodzi o Kotę, no to szkoda, że w takim momencie wchodzi jak kontuzja Radka, bo była to nieprzyjemna sytuacja. Jak na razie wszystko jest ok, ale Radek będzie dalej badany w najbliższych dniach. Kota zapro-, zapro-, zaprezentował się bardzo dobrze. Oczywiście jest tu jakiś podział językowy. Ciężko na pewno jeszcze nam się tutaj porozumieć, ale z każdym dniem jest coraz lepiej. Kota też widzi, jak pracujemy i myślę, że z treningu na trening, meczu na mecz będzie coraz lepiej.
W przyszłą, w przyszłą sobotę o godzinie piętnastej gramy mecz z Mamrami Giżycko. Będzie to oficjalny debiut trenera w Iławie przed własną publicznością. Korzystając z okazji, możemy zaprosić kibiców na ten bardzo ciekawy mecz z Mamrami Giżycko.
Tak, zapraszam serdecznie wszystkich kibiców Jezioraka. Będzie to bardzo dobry, myślę, że będzie bardzo do-, dobry mecz. Jest to spadkowicz trzeciej ligi. My też dobrze zaczęliśmy sezon od wygranej. Mamry tak samo, także myślę, że będzie to bardzo ciekawy mecz. Zapraszam wszystkich serdecznie. Czy jest, ma to jakieś znaczenie dla mnie? Nie, mecz to mecz, także w każdym meczu chcemy wygrywać. Będziemy dalej tak samo pracować i liczymy na kolejne zwycięstwo.
Tego życzę. Życzę zwycięstwa po dobrej grze, bez kontuzji. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w sobotę.
Dziękuję bardzo.